Siemanko, no dzisiaj to już wyjątkowo brudna szyba. Strasznie mi tutaj te drzewa pylą, jeszcze dzisiaj jest taka wichura. Wieje, urywa głowę. A dopiero co też opłukiwałem to auto, zresztą wszystkie te auta tak wyglądają. Wszystkie auta wyglądają, jakby tutaj, nie wiem, stały już ileś miesięcy czy lat. Dzisiaj biały i dzisiaj sobie podiagnozujemy, co tutaj mu dolega, o tutaj temu czemuś pod maską, a mianowicie silnikowi. Odpalmy w ogóle to, zobaczycie, o co tutaj chodzi, bo auto jakieś półtorej, dwa miesiące temu zrobiło sto dwadzieścia kilometrów i raz mi się zdarzyło, o teraz będzie tutaj spokojniej, raz mi się zdarzyło, że yy, nie działało na któryś cylinder. Potem znowu się naprawiło, a teraz jest już tak cały czas. sto siedemnaście kilometrów. No, sto siedemnaście kilometrów zrobiło. I tak to właśnie działa. Słychać ewidentnie, że coś nie chodzi. Wida nie widzi w ogóle modułu akurat E C M A. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Kiedyś tak miałem i wystarczyło zresetować, yy, zresetować yy, klemą, <laughs> czyli, czyli od akumulatora odłączyć i potem się pojawiało, ale tutaj nie. Puka coś? Ale to chyba... Ogólnie, żeby użyć tych dwóch urządzeń, które dzisiaj chcę zrobić, czyli manometra oraz testera, yy, testera C O dwa, no to muszę nagrzeć to auto, a żeby je nagrzeć, to dobrze, żeby działało na te wszystkie cylindry. Więc pierwsza rzecz, za którą się zajmę, to jest diagnoza, który cylinder nie chodzi i dlaczego. Czy to jest tylko świeca, czy to jest cewka, czy też może dziura w tłoku. <laughs> Zaraz się dowiemy. Idę rozkładać. Nagrzane, nagrzane. Więc idziemy sprawdzać najpierw może, najpierw może C O. Najpierw odkręcimy sobie zbiorniczek i zobaczymy, co tu się dzieje. Odkręcamy zbiorniczek, czy będzie fontanna, czy nie. Nic się tu nie dzieje. Dobra, wkładam zestaw, zalewam i zaraz się widzimy.
No nie wiem, jak wy mnie dzisiaj będziecie słyszeć z tym mikrofonem, ale zobaczymy, bo straszny wiatr jest. Ogólnie płyn, jak widzicie, jest niebieski i coś tam sobie bąbelkuje. Tak chyba powinno być. Zobaczymy, czy się zmieni na żółty albo na zielony. Mamy godzinę siedemnastą dziewiętnaście. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. siedemnasta dziewiętnaście. I poczekamy kilka minut i zobaczymy. siedemnasta dwadzieścia osiem. I patrzcie, co się dzieje. Miesza się płyn. Czajnik. <laughs> Czajnik. Wypływa płyn. Wypływa. Wypchało płyn. Uuu. Fontanna się posikało. Stało takiej temperatury, że wypchało. Yy, uszczelka. <laughs> Jest, jest na rzeczy. Ale tak jak widzieliście, nie wiem, czy załapaliście ten moment, kiedy ten pył, płyn już był taki zielono-żółtawy. Zielono-żółtawy był. No ale mi bałaganu tutaj narobiło. No cóż, mech przynajmniej nie będzie rósł mi na, <laughs> na kostce. Hmm. No tak. Dobra. Wiadomo, że jest dobrze zagrzany. To teraz sprawdźmy sobie kompresję. No i tak jak widzieliście po zdjęciach, wszędzie jest te okolice jedenastki. Tutaj jest nawet, tutaj prawie do dwunastki doszło. Teraz już lekko spada.
No ale z kompresją jest dobrze. Dobra, skręcam to. Mam jeszcze jeden pomysł, który cały czas <clears throat> z tym płynem, z, tą, z tym ciśnieniem. To jest to ustrojstwo gazowe od Levato. Nie wzbudza to mojego zaufania. Takie stare coś. Spróbuję to odpiąć, zrobić układ na krótko i zobaczymy, co by się wtedy działo. Mam nadzieję, że tutaj nic bardziej nie zepsuje. Ale najpierw muszę to złożyć. <laughs> Podejście dwa tysiące czterysta czterdzieste szóste. Więc tak, mamy godzinę osiemnastą trzydzieści trzy, więc trochę ponad godzinę. Zajęło mi zdrutowanie tutaj o tej rurki. To jest gorące teraz. Pominąłem tym samym parownik, reduktor. Tam są jeszcze lejki, jakieś inne rzeczy. Musiałem oczywiście dolać trochę płynu. No i co? Na razie ciśnienia tutaj nie było. Mamy na pomiędzy minimum a maksimum. No i mamy nowy, nowy płyn. Coś tu się dzieje? Na razie się nic nie dzieje. Zobaczymy, czy to będzie bobelkować. I jeśli będzie bobelkować, to czy będzie się tutaj ciśnienie też robić. No i co? osiemnasta trzydzieści trzy. Daję mu temu znowu dziesięć minut i zobaczymy, czy będzie fontanna. Na razie widzę, że bulgocze, ale to tak ma być ogólnie, bo to jest ciśnieniowa instalacja, więc ona tak będzie. Miejmy nadzieję, że ten płyn się nie zabarwi na zielony. Macie porównanie, zaraz się widzimy. trzydzieści dziewięć, czyli sześć minut później. Nie jest źle. No ale tak jak widzicie, zaczyna to być chyba zielone. Teraz w ogóle się robi podciśnienie. To było takie niebieskie. Nie porównałem na początku przez ten plastik. No ale widzę, że to jest zielone. Już zielone. Zaciąga. Nic, czekamy jeszcze. Zobaczymy, czy wypluje, czy nie wypluje. <laughs> I czemu on w tą stronę zaczął robić? osiemnasta czterdzieści osiem, czyli piętnaście minut. I teraz dopiero tak zaczęło się coś dziać. W sensie bardziej bulgota. I widzę, że płyn idzie do góry. No i płyn się zrobił żółto-zielony. Tak, idzie płyn do góry. Zaraz będzie fontanna.
Dobra. Wyłączam. Nie wiem, na co to chodzi. O, i fontanna znowu. <laughs> Znowu się posikał. Czyli to jednak nie to. No, nie będziemy podchodzić, bo to może wybuchnąć. Także tak. Hmm, hmm, hmm. Ja już miałem nadzieję, no. Przez piętnaście minut się nic nie działo, a było nagrzane. Dopiero jak dostaję taką mocną temperaturę, to wtedy się dzieje to, co się dzieje. No tak. Nie trzeba rwać głowicę i patrzeć, czy tam uszczelka, czy to tuleje. No ale warto było spróbować. Tyle na dzisiejszy materiał z brudnej szyby. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie. Nie zawsze się udaje tak, <laughs> jakbym chciał. Mam duże szczęście i dużego farta, ale, ale nie zawsze. Znaczy to auto jest fajne, no i tak opłaca się je naprawić, opłaca się je zrobić. I tak będzie do sprzedania, i tak będzie do sprzedania, no ale szczerze nie mam, nie mam czasu na nie. A zakłady, no cóż, dzisiaj jest drogo. Przynajmniej tutaj w Warszawie to jest drogo. Dobra, tyle. Dzięki za obejrzenie, jak się Wam podobało. Kciuk w górę. Ja Wam dziękuję. Komentarz pod spodem, jeśli coś bardzo źle robiłem. I pozdrawiam Was. Cześć.